A co jeśli łańcuch, który próbujesz zerwać, nie jest pożądliwością? A jeśli prawdziwe więzienie jest głębiej, ciche, jak rana, która nigdy się nie zagoiła, jak imię, którego nigdy nie przebaczyłeś, albo grzech, który nie chce puścić. Pożądliwość kwitnie w cieniu, ale cień istnieje z powodu bólu, często zrodzonego z tego, czego nigdy nie przebaczyliśmy. Może to był ktoś, kto cię wykorzystał. Może ktoś, kto porównał cię do czegoś mniejszego, a może to jesteś ty sam, ta wersja ciebie, na którą nie umiesz spojrzeć, którą w ciszy nadal karzesz. Oto prawda, której prawie nikt ci nie mówi. Pożądliwości nie pokonasz samą siłą woli, nie uciekniesz od niej tylko głośniejszą modlitwą, ani pogrążaniem się w wstydzie. Wolność przychodzi, gdy wybierasz przebaczenie. I nie chodzi o przebaczenie komukolwiek, ale korzeniowi. Pożądliwość nie zawsze dotyczy przyjemności. Często rodzi się z bólu. Ból odrzucenia sprawia, że pragniesz być pożądany. Ból zdrady popycha cię do kontroli. Ból samotności pcha cię w fantazje, które obiecują pocieszenie, a zostawiają jeszcze większą pustkę. Za każdym upadkiem stoi kłamstwo, a za każdym kłamstwem kryje się rana. Pomyśl o pożądliwości jak o ogniu. Możesz próbować gasić płomienie, ale jeśli paliwo nadal tam jest, jeśli gorycz, ukryta wina i wstyd w tobie zostają, ten ogień zapłonie na nowo. Jezus powiedział coś, co zmienia wszystko. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Mateusza pięć osiem. Czystość serca to nie tylko to, czego nie robisz, to także to, co decydujesz się oddać. Przebaczenie jest drzwiami do tej czystości. Zatrzymaj się na chwilę. Kto w twojej historii jest tą osobą, której naprawdę nigdy nie przebaczyłeś? Kto jest tym oni, który pojawia się w twojej głowie, gdy jesteś najbardziej wrażliwy? Kto jest tym ty, którego nadal karzesz ciszą i wstydem? Nie uciekaj od tego pytania, bo dopóki nie nadasz temu imienia, nie będziesz od tego wolny. Przebaczenie nie jest słabością. To nie jest zapomnienie. To nie jest udawanie, że nie bolało. Przebaczenie to spojrzenie w ranę i odmowa bycia przez nią rządzonym. Nie znaczy to usprawiedliwiać kogoś, znaczy to wyrzucić ból. Często ból, który karmi pożądliwość, jest związany z czymś przemilczanym i zakopanym.
Dam ci obraz. Wyobraź sobie swoje serce jak dom. Za każdym razem, gdy grzeszysz, za każdym razem, gdy upadasz. Wpadasz frontowymi drzwiami i je ryglujesz. Chowasz się w ciemnym pokoju. Mówisz sobie, że już nigdy nie otworzysz. Ale pożądliwość zna, gdzie jest klucz. I gorzej, mówi twoim językiem, nie krzyczy, szepcze. Przypomina to, czego nigdy nie przebaczyłeś. Oferuje fałszywe pocieszenie. A co by było, gdybyś teraz otworzył te drzwi Jezusowi? Nie z posprzątanym domem, nie z życiem poukładanym, ale z pokojami nadal połamanymi, z meblami wywróconymi, z powietrzem ciężkim od wstydu, mówiąc: Panie, to jest ten, kto mnie zranił, albo Panie, to jest ta część mnie, której nie znoszę. I wtedy puszczasz, decydujesz się przebaczyć. Wiem, to nie będzie natychmiastowe. Przebaczenie rzadko jest, ale jest potężne i konieczne. Nie da się trzymać goryczy i chodzić w wolności. Jedna z najszczerszych modlitw w Biblii jest prosta. Badaj mnie, Boże, i poznaj moje serce. Psalm sto trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy. Ale ilu z nas chce być zbadanych? Łatwiej schować się w tych samych cyklach, upadać i obwiniać się, niż stanąć twarzą w twarz z tym, co zakopane. Dlatego przebaczenie jest bronią, nie tylko przeciwko temu, kto cię zranił, lecz przeciw grzechowi, który używa tej rany, by cię kontrolować. Porozmawiajmy praktycznie. Nie wystarczy powiedzieć, że przebaczasz i czekać na przemianę. Przebaczenie musi stać się stylem życia, codzienną decyzją, modlitwą na momenty pokusy. Oto coś, co możesz zrobić już dziś. Zapisz imię kogoś, komu wiesz, że naprawdę jeszcze nie przebaczyłeś. To może być nawet twoje własne imię, a pod tym imieniem napisz: wypuszczam cię, nie dlatego, że zasługujesz, ale dlatego, że odmawiam trzymania tego łańcucha w mojej duszy. Potem przeczytaj to na głos, nawet jeśli twój głos się trzęsie, nawet jeśli oczy napełnią się łzami. Przeczytaj jutro i pojutrze. Wolność buduje się dzień po dniu oddany Bogu. Wytrwaj, Bóg podtrzymuje. Nie jesteś zepsuty poza naprawą, nie jesteś niegodny miłości, nie zaszedłeś za daleko, by zacząć od nowa. Ale aby chodzić w czystości, trzeba najpierw przejść przez drzwi przebaczenia. Czy ktoś sprawił, że uwierzyłeś, że pożądliwość to wszystko, co ci zostało? Czy religia nauczyła cię wstydu bez uzdrowienia?
Powiem jasno, Bóg nie czeka, by cię ukarać. Czeka, by cię odnowić. Nie wejdzie jednak siłą. Stoi u drzwi i puka. Czy wpuścisz go nawet do najbrzydszego miejsca? Nie po to, by potępić, ale by oczyścić. Kiedy to zrobisz, pożądliwość zacznie tracić moc. Łaska, kiedy jest przyjęta, staje się zbroją, a przebaczenie staje się mieczem, który przecina łańcuch. Jest powód, dla którego Jezus nie zaczął swojej służby od ogłaszania doskonałości, lecz od zwiastowania wolności. Posłał mnie, abym uleczył skruszonych w sercu, abym zwiastował jeńcom wyzwolenie, abym wypuścił uciśnionych na wolność. Łukasza cztery osiemnaście. Nie zmagasz się tylko z moralną porażką, stajesz wobec duchowego więzienia, a łańcuchy nie są zrobione tylko z pożądliwości, są kute w tajemnicy, w wstydzie, w strachu i ponad wszystko w braku przebaczenia. Dlatego twoja silna wola zawodzi, bo tej walki nie wygrywa się ludzkim wysiłkiem, wygrywa się miłosierdziem. Zadam ci trudne pytanie. Co by się stało, gdybyś przestał próbować naprawić się sam i pozwolił Bogu pokazać to, czego boisz się zobaczyć? Pożądliwość często przykrywa głębszy ból, nie zawsze seksualny, czasem duchowy. Pragnienie, by być przygarniętym, być zauważonym, poczuć się bezpiecznie. Wróg wypacza te pragnienia, zamienia je w pokusę i nagle nie szukasz uzdrowienia, lecz ucieczki. Ucieczka nigdy nie nasyca, tylko odkłada ból i pogłębia kajdany. Jest werset, który trafia w sedno. Wyznawajcie więc jedni drugim grzechy i módlcie się jedni za drugich, abyście zostali uzdrowieni. Jakuba pięć szesnaście. Zwróć uwagę, nie mówi, abyście zostali przebaczeni, bo Bóg przebacza, gdy pokutujesz przed Nim, a uzdrowienie. Uzdrowienie wymaga czegoś więcej. Wymaga szczerości, wystawienia na światło, zaufania. Nie możesz zostać uzdrowiony z tego, co wciąż ukrywasz. A czasem najtrudniejszą osobą, przed którą trzeba wyznać, jesteś ty sam. Powiedzieć na głos. Tak, zmagam się. Tak, wracam do tego samego błędu. Tak, zraniłem siebie, może zraniłem też innych. Ale tu następuje zwrot. Nie wyznajesz, by być potępionym, wyznajesz, by być uzdrowionym. Przebaczenie to drzwi, uzdrowienie to droga. Każdy krok na tej drodze łamie trochę więcej mocy pożądliwości. Bo prawda jest taka, pożądliwość traci siłę w obecności światła. Wszystko zaś, co zostaje ujawnione przez światło, staje się widoczne, bo wszystko, co zostaje oświecone, staje się światłem. Efezjan pięć trzynaście. Stajesz się właśnie tym, co wróg próbował utrzymać w ciemności.
Przenieśmy to do życia. Może już komuś kiedyś przebaczyłeś, ale nigdy nie przebaczyłeś sobie. Nienawidzisz swojej słabości. Brzydzisz się tą częścią siebie, która nadal upada i nieświadomie karzesz się izolacją. Odrzucasz radość, wyciszasz modlitwy, unikasz wspólnoty. Zwróć uwagę, Bóg nie chce, byś żył w karze, chce, byś żył w odnowieniu. Krzyż nie był częściową zapłatą. Był pełny. Teraz więc nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Rzymian osiem jeden. Nie jesteś zbyt rozbity, by Bóg mógł cię użyć. Nie jesteś zbyt daleko, by zostać uzdrowionym. Twoja historia nie jest zbyt poplątana, by Bóg nie mógł jej przepisać. Przestań zachowywać się tak, jakby twój wstyd był świętszy niż Jego łaska. Wyobraź sobie teraz tę scenę. Nosisz ciężki plecak pełen sekretów. Za każdym upadkiem wkładasz do niego kolejny kamień. Staje się tak ciężki, że cię ciągnie i nie pozwala iść dalej. To jest wstyd, a potem pojawia się Jezus. Nie gani cię, nie mówi, dlaczego jeszcze się nie zmieniłeś. Klęka i wyciąga rękę. Oddaj mi to. Gdy oddajesz ten plecak, kamień po kamieniu, zaczynasz czuć, lżej, wolniej oddychasz. Kochany, to jest moc oddania, to jest moc łaski i ponad wszystko, to jest moc przebaczenia. Zejdźmy jeszcze bardziej do praktyki. Jeśli chcesz żyć wolny od pożądliwości, potrzebujesz nawyków higieny emocjonalnej i duchowej. Oto realne kroki, by zacząć dziś. jeden. Załóż zeszyt przebaczenia. Zapisuj imiona, momenty, a nawet części samego siebie, które trzeba wypuścić. Módl się nad każdym wpisem. Czytaj, gdy uruchamiają się wyzwalacze. Dwu, zmień środowisko. Nie chodź wciąż tymi samymi ścieżkami pokusy, oczekując innych rezultatów. Zmień ustawienia urządzeń, zmień rutynę. Idź inną drogą, jeśli trzeba. Usuń paliwo. Mów na głos swoją tożsamość. Zamieniaj kłamstwa na prawdę. Mów zdania. Nie jestem moim grzechem. Zostałem obmyty. Zostałem wybrany. Jestem kochany. Werset, który to kotwiczy. Pierwszy Koryntian sześć jedenaście. Zostaliście obmyci. Zostaliście uświęceni. Zostaliście usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Czwarty. Poproś o pomoc. To wymaga odwagi. Mentor, przyjaciel, pastor. Znajdź kogoś zaufanego, kto pójdzie z tobą. Wolność rozkwita we wspólnocie. Pięć. Przebaczaj codziennie, nie tylko raz. Przebaczenie to nie jednorazowe wydarzenie, to ćwiczenie, to mięsień. Za każdym razem, gdy wraca ból, wspomnienie lub wina, wyszepcz.
Już to wypuściłem i nie wezmę tego z powrotem. Pomyśl o tym. A jeśli diabeł nie próbuje tylko zatrzymać cię w pożądliwości, ale próbuje powstrzymać cię od przebaczenia, bo gdy przebaczasz, łamiesz jego panowanie, przecinasz łańcuch, rozbrajasz wstyd. Przebaczenie nie dotyczy tylko pokoju, chodzi o moc. Gdy przebaczasz w Chrystusie, chodzisz w autorytecie. Może słyszałeś to zdanie, po prostu postaraj się bardziej. Ale Jezus nie tak powiedział. Powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpocznienie. Mateusza jedenaście dwadzieścia osiem. Nie potrzebujesz więcej presji. Potrzebujesz więcej obecności. Nie potrzebujesz więcej winy. Potrzebujesz więcej łaski. A wszystko zaczyna się od tego, czego unikasz, od przebaczenia. Nie tylko za to, co ci zrobiono, ale też za to, co sam zrobiłeś. Pozwól, by krew Chrystusa mówiła głośniej niż twoje milczenie. Pozwól, by miłość Ojca mówiła głośniej niż twój strach. Daj się poprowadzić Duchowi Świętemu, krok po kroku, do czystości prawdziwej, trwałej i pełnej radości. Ten ból, który czujesz, nie jest przekleństwem. To znak. To twoja dusza woła o coś głębszego niż przyjemność. Woła o pokój, a drogą do tego pokoju jest przebaczenie. W życiu każdego wierzącego przychodzi moment, gdy milczenie staje się nie do zniesienia. Nie to na zewnątrz, to w środku. To wtedy, gdy próbowałeś już wszystkiego. Modlitwy, postu, rozproszeń, skruchy, a ból nadal tam jest. Pytasz, dlaczego wracam? Dlaczego pożądliwość wciąż krzyczy głośniej niż Bóg? Dlaczego czuję się tak daleko, nawet po prośbie o przebaczenie? Jest jednak jeszcze głębsze pytanie. Czy naprawdę przyjąłeś przebaczenie, które zostało ci dane? Nie to, na które próbujesz zasłużyć, nie to, które udajesz, by wyglądać duchowo, ale taki rodzaj przebaczenia, który obmywa cię do końca i uczy przestać karać się za coś, za co Jezus już zapłacił. Wróćmy pod krzyż. Jezus nie umarł tylko po to, by oczyścić twoją przeszłość. Umarł, by odnowić twoją przyszłość. Nie wisiał tam po to, byś żył w strachu, że znów upadniesz. Wisiał po to, byś miał dokąd biec, gdy to się stanie. Taka jest skandaliczna piękność łaski. Dlatego tak wielu wciąż ma trudność, by ją przyjąć, bo łaska wydaje się niesprawiedliwa, a przebaczenie, zwłaszcza dla siebie, wydaje się niezasłużone.
Usłysz wyraźnie, krzyż nie był negocjacją, był deklaracją. Gdy Jezus powiedział, wykonało się, naprawdę to miał na myśli. Włącznie z twoim wstydem, z twoim uzależnieniem, z twoimi myślami, z twoją samonienawiścią. Nie umarł za wersję ciebie, która robi wszystko dobrze. Umarł za twoje prawdziwe ja, za tego, kto utyka, kto się chowa, kto płacze tam, gdzie nikt nie widzi. I właśnie to ja. On chce spotkać i uleczyć. Pożądliwość traci moc w chwili, gdy przestajesz się chować, a przebaczenie otwiera drzwi uzdrowienia w miejscach, o których nie wiedziałeś, że wciąż krwawią. Bądźmy boleśnie szczerzy. Jest w tobie część, która boi się wolności. Bo jeśli odpuścisz pożądliwość, jeśli naprawdę zrezygnujesz z fantazji, co zostanie? Kim będziesz bez tego? Zbudowałeś wokół tego nawyki, sięgałeś po to w bólu, stresie, nudzie, samotności. W pewnym sensie stało się fałszywym przyjacielem. Powiem z miłością, to nie jest twoje pocieszenie, to twoje więzienie. Nawet jeśli te łańcuchy wydają się znajome, to nadal łańcuchy. Bóg ma coś o wiele lepszego i nie chodzi tylko o nie grzeszyć. Chodzi o bycie całym. Czystość to nie brak walki, to obecność pokoju. To budzić się bez ciężaru wczoraj, wejść w dzień bez goniącej winy, modlić się bez echa wstydu w piersi. Wiedzieć, że jesteś czysty, bo On tak powiedział. O to tu chodzi. I to przebaczenie otwiera. Mówmy o dziedzictwie. Jeśli będziesz żył w tych samych cyklach, twoja historia utknie w powtórce, ale jeśli przebaczysz, przerwiesz milczenie, wypuścisz winę, nie tylko sam będziesz wolny, staniesz się głosem wolności dla kogoś innego. Są teraz wokół ciebie ludzie, którzy w ciszy zmagają się z tym, z czym ty, i pewnego dnia będą potrzebowali usłyszeć twoją historię, nie twoje momenty chwały, lecz twoje blizny, twoje porażki, twoją odbudowę, bo twoja oddana Bogu rana staje się potężna. A oni zwyciężyli przez krew baranka i przez słowo swojego świadectwa. Objawienie dwanaście jedenaście. Tak się walczy, łaską i prawdą. Potraktuj tę chwilę poważnie. To nie tylko informacja, to zaproszenie. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie to, czego boisz się przebaczyć. Może to moment, może osoba, może to ty sam. Powiedz te słowa na głos, choćby szeptem. Ojcze, oddaję Ci ten ból. Trzymałem go zbyt długo. Próbowałem nim zarządzać, zakopać, kontrolować. Wystarczy. Przebaczam, bo Ty przebaczyłeś pierwszy. Wypuszczam tę osobę. Wypuszczam siebie. Niech Twoja łaska mówi głośniej niż moja wina.
Przyjmuję Twoje uzdrowienie teraz, nie później, teraz, w imieniu Jezusa. Daj temu osiąść. Coś się zmieniło. Może nie wszystko, ale coś. Czasem wolność zaczyna się właśnie tak. Nie fajerwerkami, lecz szeptem, decyzją. Nie jesteś wyjątkiem od łaski. Jesteś powodem, dla którego przyszła. Zapamiętaj to. Pożądliwość nie definiuje tego, kim jesteś. Twoja historia cię nie dyskwalifikuje. Twoje zmagania nie czynią cię mniej duchowym. Czynią cię człowiekiem, ale nie musisz w tym tkwić. Zostałeś stworzony do czegoś więcej, by być czystym, by być całym, by być wolnym. Ta wolność nie zaczyna się od większego wysiłku. Zaczyna się od głębszego poddania. Zapytaj siebie, co nadal niesiesz, choć Bóg umarł, by to z ciebie zdjąć. A jeśli dzisiaj jest dzień, by zostawić to na ołtarzu? Nie dlatego, że czujesz się silny, ale dlatego, że masz dość udawania i bo w głębi wierzysz, że On wciąż chce spotkać cię w środku bałaganu. Masz rację. Chce. Zrób więc teraz krok. Zacznij swój zeszyt przebaczenia już dziś. Jedno zdanie wystarczy. Zadzwoń do tej osoby, jeśli to bezpieczne. Módl się o ranę, jeśli nie. Za każdym razem, gdy poczujesz ciężar pokusy, pamiętaj. Przebaczenie nie jest tylko przeszłością. To wybór teraźniejszości. Wybierz wolność. Wybierz czystość. Wybierz chodzenie jak ktoś, kto już jest kochany, już jest przyjęty, już jest odkupiony, bo tym właśnie jesteś. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, nie zatrzymuj jej dla siebie. Jest ktoś w twoim życiu, kto też musi to usłyszeć. Ktoś uwięziony w tym samym cyklu, czekający na kogoś takiego jak ty, by wypowiedział to, czego on boi się nazwać. Więc podziel się, wyślij, opublikuj. Niech to będzie początek łańcucha uzdrowienia. A jeśli ten kanał pomógł ci wyraźniej zobaczyć Boga, kliknij subskrypcję, włącz powiadomienia. I zostań z nami, bo tutaj nie uciekamy od trudnych pytań, przechodzimy przez nie z uczciwością, ze słowem, z nadzieją. Nie jesteś sam, a twoja wolność jest bliżej niż myślisz.